Bardzo nam się tutaj podoba, jest mega energia, śmiejemy się ciągle i mamy super zdjęcia.
Bielizna jest naprawdę przepiękna, godna polecenia każdej kobiecie w każdym wieku.
I daje poczucie pewności siebie i kobiecości.
Cudowny projekt, wspaniała bielizna, bardzo zmysłowa, kobieca.
Bardzo ładna, jak widzicie, którą mam założoną, no na, naprawdę ładnie wyglądam.
Bella Misteria, bardzo dziękuję i polecam Waszą markę każdej kobiecie.
Dziękuję Belli Misterii za to, że mogę być twarzą ich kampanii.
Wspaniała, zjawiskowa kobieca bielizna. Cudownie się ją nosi, cudownie się ją czuje na sobie. Polecam bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo Bella Misteria, że mogę być tutaj i brać udział w waszym fajnym projekcie.
Buziaki.
I buziaczki, mua, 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 mua. <laughs>
Buziaczki, buziaczki.